Cześć, witajcie, tutaj Tomek z AMZ Elite. W tym filmie powiemy sobie na temat 8 powodów, dla których warto mieć Amazon Store. W tym filmie również zaprezentuję mój najnowszy newsletter, który 15 minut temu został rozesłany do moich subskrybentów. Bardzo zapraszam Was do tego, aby do tego newslettera się zapisać. Jest to pierwszy polski newsletter na temat Amazona, e-commerce oraz AI. Co piątek, godzina 19 pojawia się w Waszych skrzynkach. Jest to taka jakby aktualizacja najważniejszych informacji z tych trzech kategorii, natomiast ja również trochę tam eksperymentuję, ponieważ czasami te newslettery są tak skonstruowane, że trochę więcej jest takich informacji, które przydadzą się po prostu prosto na Amazonie, jeśli prowadzicie swój własny biznes, jakieś fajne, ciekawe rozwiązania, triki, jak lepiej prowadzić kampanię na przykład PPC, jak lepiej wspierać swoje listingi, jeśli chodzi o widoczność, o konwersję. Więc czasami, tak jak mówię, jest to miks. Nie zawsze są to same po prostu tylko newsy ze świata amazonowego, ale bardzo często dosyć ciekawe informacje, które możecie sobie od razu zimplementować. W tym wydaniu z 10 maja, jest to wydanie dzisiejsze, 39 już, rozpoczęliśmy we wrześniu 2023 roku. Tutaj na górze wprowadziłem nową sekcję. Jeśli ktoś z Was chciałby sobie tutaj zniżkę wyciągnąć na Helium 10, ponieważ chciałby używać tego programu do obsługi swojego biznesu na Amazonie, zapraszam tutaj do przeklikania. Zapraszam Was bardzo do grupy na WhatsAppie, która istnieje sobie, zadajemy sobie pytania, odpowiadamy, więc warto sobie również na to kliknąć, jeśli jesteście zainteresowani. Oraz jeśli ktoś by chciał używać Data Dive, również tutaj znajdują się zniżki i dyskonty. Amazon opublikował wyniki finansowe za pierwszy kwartał tego roku, więc tutaj będziecie mogli sobie chwilkę o tym poczytać. Mamy tutaj jak Amazon i AI, w szczególności amazonowy AI pod nazwą Cosmo pomaga Wam w tym, aby lepiej, skuteczniej tworzyć listingi na Amazonie. I tutaj chciałem właśnie powiedzieć o tych 5, 8 powodach, dla których warto zainwestować w sklep Amazon Store waszej marki. Przede wszystkim taki sklep daje Wam potencjalnie wzrosty około 8-15% większe przychody dzięki temu kanałowi sprzedaży. Jest to o tyle ważne, że przede wszystkim to jest chyba największy benefit tutaj taki, że nie ma reklam konkurentów. Zdajecie sobie na pewno sprawę z tego, jak wasze listingi wyglądają, ile tam się reklam znajduje. Ja nieraz o tym już mówiłem, na takim jednym listingu może znajdować się nawet około 300 reklam waszych konkurentów potencjalnych. Więc naprawdę taka część Amazona, która pozbawiona jest tego, że klienci mogą, a czy konkurenci wasi mogą się ogłaszać, takiego miejsca, gdzie tylko to miejsce jest tylko i wyłącznie dla was, jest tak naprawdę na wagę złota i naprawdę warto to wykorzystać, ponieważ pamiętajcie o tym, że przeklikanie, link do waszego sklepu znajduje się tuż pod tytułem. No, tytuł jest jeden z najbardziej widocznych elementów na waszym listingu i wielu, wielu klientów klika, ponieważ chce zobaczyć szerszą ofertę. Pamiętajcie, jeśli macie znak towarowy zarejestrowany, macie konto Brand Registry, a natomiast nie otworzyliście sklepu, Amazon tak naprawdę przez ten link przekieruje takiego oglądającego do wyników wyszukiwania zwykłych, które tak wyglądają, będą one tylko zebrane wszystkie wasze produkty i to będzie naprawdę bardzo nieatrakcyjnie wyglądało, ponieważ tam również gdzieś reklamy się będą także znajdowały, a sklep daje wam tą możliwość właśnie, że w dowolny sposób możecie tego kupującego pokierować, zachęcić i zwiększyć konwersję. Google indeksuje sklepy wysoko w wynikach wyszukiwania, dla wyszukiwania marek, ponieważ Amazon jest to domena o bardzo dużym tak zwanym authority, więc bardzo dużą wagę mają takie listingi, ponieważ są to listingi pochodzące właśnie z Amazona, więc jeśli klienci szukają danego produktu, danej marki, niech to będzie powiedzmy wasza marka, możecie być pewni, że wasz sklep bardzo wysoko w wynikach wyszukiwania się pojawi. Tutaj również pamiętajcie o tym, że na Amazon Stores, tak jak tu mamy napisane, jeden z głównych celów Amazon Post jest skłonienie klienta do śledzenia sklepu. Tutaj chodzi o to, co dzieje się na rynku amerykańskim. Postów nie mamy w Europie, w Wielkiej Brytanii, natomiast znajdują się w Stanach Zjednoczonych od około 2 lat są i tak naprawdę posty to jest taka jakby próba Amazona zbudowania czegoś na wzór Instagrama. Nie do końca może to wyszło, natomiast w zeszłym roku były bardzo popularne takie techniki, kiedy naprawdę można było tych postów za pomocą AI, jedno zdjęcie, z jednego zdjęcia zrobić jego 20 różnych wersji. Jeśli się miało 20 zdjęć, to było 400 postów i te posty 2-3 razy dziennie trzeba było publikować i to było trochę wariactwo, że tak powiem, ale tak naprawdę przekierowywało do sklepu. W sklepie z kolei mamy coś takiego jak follow button, jest takie miejsce. I tutaj mamy po lewej stronie przy menu taki batonik, przycisk follow, klikamy sobie follow, jesteśmy teraz followersami tego sklepu i będziemy prawdopodobnie otrzymywać różnego rodzaju aktualizacje, jeśli będą nowe produkty wprowadzane, nowe deale będą startowały, które będą wprowadzane przez tą markę, więc daje to nam takie połączenie z naszymi klientami. Jak doskonale wiecie, to połączenie jest tak jakby jednostronne, my tak nie możemy za bardzo komunikować, co tam byśmy chcieli komunikować. Amazon unika, zresztą każda platforma teraz e-commerce'owa nie daje nam adresów klientów. Jest to takie dosyć utrudnione Natomiast no, jest to jakaś forma tego, żeby przyciągnąć właśnie dzięki sklepowi tych ludzi. Jest ten przycisk tutaj, można tutaj nawet ciekawą grafikę zrobić, ten nagłówek Bose, który widzicie na zielonym tle, może tam się znajdować również strzałka, która będzie podkreślała i wskazywała dokładnie na to miejsce, gdzie znajduje się ten przycisk follow, więc naprawdę na pewno można zwiększyć te konwersje. W tym przypadku tą konwersją byłoby kliknięcie na przycisk follow. Można kierować do naszego sklepu oczywiście ruch za pomocą Sponsored Brands lub za pomocą DSP. Tutaj o DSP nie rozmawiamy, to jest Demand Side Platform, no, do zarządzania PPC również. Natomiast, no, tak jak mówię, Sponsored Brands jak najbardziej to są to takie ogłoszenia, które na górze wyników wyszukiwania z reguły się pokazują. Natomiast co tutaj ważne jest, również jest taka technika, że jeśli byście przez przypadek byli w suplementach na przykład i bardzo często niektóre suplementy nie mogą być po prostu ogłaszane, tak? Nie mogą być na przykład jakieś tam spalacze tłuszczu reklamowane i tak dalej, więc to jest tak jak powiedzmy, nie wiem, zabawki dla dorosłych, powiedzmy, coś takiego. Nie mogą być reklamowane, listing się robi, się po prostu czeka, aż ktoś kupi, trzeba go zoptymalizować. Natomiast Sponsored Brands są taką pośrednią techniką, takim trikiem, dzięki któremu właśnie te reklamy, znaczy można reklamować pośrednio te produkty, ponieważ jeśli umieścimy te produkty w naszym sklepie i stworzymy reklamę Sponsored Brands, która kieruje do naszego sklepu, więc mamy możliwość przyciągnięcia. Oczywiście tam musimy zastosować również dosyć no, atrakcyjne zdjęcie lifestyle'owe, które w jakiś tam sposób będzie sugerowało, co po kliknięciu może klient oczekiwać. Natomiast, no to jak mówię, jest to pośredni sposób na to, aby zwiększać ten ruch do tych produktów, które nie mogą być reklamowane. Prawidłowo zoptymalizowany sklep ma również wyższą wartość takiego średniego zamówienia. Klient po prostu kupuje więcej, ponieważ ma wszystkie nasze produkty w jednym miejscu. Możemy za pomocą odpowiednich grafik poinformować go o tym, że dajmy na to, niech to będą suplementy, powiedzmy, że taki suplement również można zakupić z takim innym, ponieważ jeden uzupełnia drugi, powiedzmy. Czy też możemy zakupić jakiś inny komplementarny produkt, mamy, nie wiem, sprzedajemy wózki dla dzieci, no to jakiś tam osłonę od słońca możemy również zaoferować. Tego typu sugerowanie zakupów innych produktów z naszego portfolio. Jest to również super miejsce na to, aby dodatkowo wyjaśnić USP, czyli ten Unique Selling Point, czy też unikalne cechy naszego produktu. Robimy to oczywiście w kontencie A+, A+ Premium na głównych zdjęciach, natomiast tutaj dlaczego nie? Kolejne miejsce, gdzie możemy jeszcze więcej na temat tego produktu powiedzieć, zaprezentować może filmy wideo, których no już nie mieliśmy gdzie umieścić w opisach na listingach. Także na pewno warto zainwestować w to, aby ten sklep był dosyć długi, jak najwięcej tego treści, dość długi, dość wysoki i dużo modułów ze sklepu użyć po to, aby rzeczywiście mieć no, w pełni wykorzystać to, co Amazon nam daje. Ja jestem zwolennikiem tak naprawdę takiego podejścia. Jeśli Amazon daje 20 modułów, wykorzystać 20 modułów. Jeśli robimy brand story, mamy 17, zróbmy 17 modułów. Jeśli mamy A+ content, możemy 7, zróbmy 7 modułów. Możemy nasz sklep również wykorzystać do tego, aby wspomóc wprowadzanie nowych produktów na rynek. Wyobraźcie sobie, że mamy portfolio składające się z 20-30 produktów, więc ten ruch do tego sklepu naprawdę przychodzi z wielu, z wielu różnych stron i tak naprawdę możemy stworzyć sekcję, zakładkę, w której będziemy informowali naszych potencjalnych klientów o nowościach. Tak, po to, aby wesprzeć nasze jakiekolwiek tam inne działania, które w związku z tym nowym produktem wykonujemy, działania PPC, jakieś inne działania promocyjne. Więc jest to znakomite narzędzie do tego, aby właśnie użyć sklepu przy launchu nowych produktów. I ostatnia rzecz to otrzymujemy dane ze Store Insights. To nie jest tak, że my prowadzimy sklep na Amazonie i nie wiemy, co tam się w tym sklepie dzieje. Jak najbardziej Amazon umożliwia nam skorzystanie ze statystyk, które gromadzi. I te statystyki, powiem Wam, że są dosyć ciekawe, dużo ciekawych rzeczy tutaj można zobaczyć. Można zobaczyć, ile osób nas odwiedza, ile osób jest nowych, które odwiedzają nasz sklep. Możemy sprawdzić odsłonięcia, kliknięcia, CTR, czyli click-through rate. Możemy zobaczyć, ile sprzedaży nastąpiło przez tą naszą platformę, przez ten nasz sklep. I tutaj na przykład również, która strona, czy strona główna, czy podstrony tutaj przyniosły sprzedaż. Tutaj, jak widzicie, w ostatnich 30 dniach 90% sprzedaży odbyło się przez stronę główną, ale to jest, pamiętajcie, sprzedaż całkowicie za darmo. Tutaj nie było żadnego wydatku reklamowego. W większości przypadków, ponieważ część ruchu oczywiście odbywa się przez reklamy Sponsored Brands, natomiast jak możecie tutaj zobaczyć, to stanowiło 174 funty, natomiast no, większość, tak czy inaczej, ja myślę, że około 70% z całej tej sprzedaży wygenerowanej przez ruch, to był amazonowy organiczny ruch. No i teraz tutaj mówiliśmy sobie o Amazon Store Insights, mamy również Category Insights. Tutaj jest coś takiego, krótki artykuł na temat tego, dlaczego warto używać tego działu. Znajduje się to w menu w naszym Seller Central. Opisuję tutaj, dlaczego warto używać tej sekcji, kiedy wyszukujemy produkty do sprzedaży na Amazonie i będziemy mieli bardzo fajny podgląd, zobaczymy sobie, jak te produkty mniej więcej na każdym z marketplace'ów się sprzedają, tak? Czyli już będziemy wiedzieli mniej więcej, czego możemy oczekiwać, jakie cechy produktu są najbardziej pożądane w danym marketplace, w danym kraju. Bardzo dużo ciekawych informacji po to, aby tak jakby zrozumieć niszę pod kątem takim trochę międzynarodowym. Mamy tutaj informację, że Amazon wystartował w Republice Południowej Afryki. Krótki artykuł, co Amazon robi przeciwko fałszywym opiniom i recenzjom produktowym. Tutaj mamy fajną technikę tak zwanego przejmowania wyszukiwania, jak można tak naprawdę przejąć wyszukiwanie dzięki odpowiedniemu zastosowaniu reklamy Sponsored Brands. No tutaj więcej szczegółów znajduje się w filmie w środku. Mamy tutaj, przepraszam, w tym opisie. Mamy tutaj również informację na temat tego, kto możliwie przejmie TikToka w Stanach Zjednoczonych. Jak wiecie, tam na to się zanosi. Parę dużych firm, starają się jakieś konsorcja budować, tu Walmart z kimś tam, Apple. No jest tych firm wiele, które sobie tutaj ostrzą pazurki na to, żeby Walmarta przejąć. Tutaj co ciekawe, bardzo fajna informacja, kupuj na Amazonie przez Instagrama, można teraz Instagrama połączyć z Amazonem. Słuchajcie, Amazon wychodzi w social media tak naprawdę, więc wyobraźcie sobie, że teraz zakupy będą mogły być już dokonywane na Facebooku, no generalnie tam w Mecie i po prostu no Amazon tak jakby wychodzi z tej takiej kapsuły, gdzie tam zamknięty był jako Amazon tylko i wyłącznie. No i to powoduje, że musimy zacząć myśleć o tym, jak to tutaj inaczej gdzieś do tego podejść, jak ten marketing się rozwija, w którym to idzie kierunku i tak naprawdę tego klienta już starać się wyłapywać poza Amazonem. No jak widzicie, wszystko staje się coraz bardziej skomplikowane, coraz więcej ta bariera tak naprawdę walki, wejścia w Amazona coraz wyżej, jest coraz większa. Tak naprawdę coraz większą wiedzę trzeba mieć, no ale tylko ci, którzy siedzą, sprzedają stale i uczą się, rozwijają, są w stanie tak naprawdę pokonać konkurentów, a im więcej tego typu barier, wydaje mi się, tym też łatwiej dla tych, którzy walczą i uczą się i działają po to, aby właśnie pokonywać tych konkurentów, którzy tego nie robią. Tutaj mam taki amerykański sklep, który zbankrutował, taką ciekawą informację znalazłem, Jungle Scout, zmiany na stanowisku prezesa. Tutaj tam ciekawe statystyki, to nie będę Wam mówił o czym. Mamy akronimy, wyjaśnienie, co to jest Amazon Affiliates oraz to, że Amazon AI robi testy, teraz A/B testing można sobie tam przeprowadzać. Także tyle w numerze 39 mojego newslettera. Mam nadzieję, że informacje Wam się w tym filmie spodobały. Jeśli tak, zalajkujcie, jeśli konto Wam się podoba, tego typu treści chcielibyście otrzymywać, koniecznie zasubskrybujcie kanał. I życzę Wam miłego weekendu, trzymajcie się i na razie, hej!